Witam Państwa, Natalia Barańska i zapraszam na magazyn miejski przygotowany przez naszą redakcję. Żaden nauczyciel uczący w dębickich szkołach nie stracił pracy, informuje Maciej Małozięć, wiceburmistrz Dębicy. Duża liczba nauczycieli odeszła na emeryturę, co uchroniło niektórych przed zwolnieniami. W niedalekiej przyszłości istnieje możliwość, że nauczycieli będzie brakować. Ruch kadrowy zakończył się w maju. W tym roku no, nie mieliśmy takiej sytuacji, żeby y, jakimś nauczycielom groziły, y, groziły wypowiedzenia. Owszem, y, sporo oddziałów odeszło, bo mieliśmy y, podwójny rocznik klas ósmych y, w wyniku y, tego, że kilka lat temu dzieci sześcioletnie poszły do klasy pierwszej, więc mieliśmy taką kumulację, którą oddaliśmy teraz do szkół ponadpodstawowych. Natomiast w związku z dużą e, liczbą nauczycieli, którzy odeszli na emeryturę, przeszli na emeryturę, rekordowa ilość w tym roku tych nauczycieli, którzy, którzy zakończyli swoją pracę zawodową i przeszli na emeryturę. To pozwoliło, że tak łagodnie wejść w kadrowo w nowy rok szkolny. Natomiast w perspektywie no, istnieje takie zagrożenie, że będzie w naszych placówkach brakować nauczycieli, więc mamy nadzieję, że ten poziom, wysoki poziom dębliskiej oświaty będzie nadal utrzymywany. W czerwcu odbyły się dwa konkursy na dyrektorów przedszkoli. W przedszkolu miejskim numer 10 dyrektorem została ponownie pani Grażyna Kielian, natomiast mamy zmianę w Przedszkolu miejskim numer 9. Od już 1 lipca tą placówką kieruje pani Ewa Strzałka. Władze miasta zapewniają, że będą robić wszystko, aby poziom dębickiej oświaty i zajmowanie przez uczniów wysokich lokat w konkursach przedmiotowych był wciąż w czołówce województwa podkarpackiego. W Domu Kultury Śnieżka odbyły się kolejne spektakle w ramach teatralnych czwartków, organizowanych przez miejski ośrodek kultury w Dępicę. Na scenie można było ponownie zobaczyć Alicję Wojnarowską, tym razem w monodramie Cudawianki. Jest to najnowsza propozycja teatru jednego aktora młodej wykonawczyni. To historia stworzona na bazie pieśni ludowych. Mojej. Jest to historia prowadzona pieśniami ludowymi. Jest to historia młodej dziewczyny, która przetwarza się w kobietę, i jest to historia o pragnieniu bycia kochaną i sile miłości. Tego samego wieczoru widzowie mogli obejrzeć również spektakl Rozkwitnienie duetu słowami utkane, czyli Julii Sikory i Emilii Węgrzyn. Dziewczęta tkały historie pełne miłości, ale i tęsknoty, radości i smutku. Przed występem młode aktorki opowiadały jak wygląda między nimi współpraca. Szyby jeszcze chłodne, uderza nagłą po złotą, z nieba na ziemię z lot i spust. Usta trwa na mych oczach, co chcesz tą pieszczotą powiedzieć, mów. Tylko z myślnych nie odrywaj ust. Dogadujemy się prawie na każdej płaszczyźnie. Oczywiście, że są tam różnice, ale jakoś staramy się to sklejać i... Wszystko pięknie wychodzi. Przygotowywania były dość y, intensywne. Spotykałyśmy się raz w tygodniu przez jakąś godzinkę i krok po kroku ustalałyśmy, jak y, nasz spektakl będzie wyglądał. Praca była świetna. Uważam, że to był bardzo twórczy, ale zarazem y, przyjemny proces. Yy, jesteś autorką muzyki? Albo yy, tutaj na plakacie tak, podjęłam się próby stworzenia muzyki do dwóch yy, aranżacji muzycznych, dwóch wierszy. Wokalnie wszystkie artystki przygotowała Magdalena Białorudzka Ogorzelec. Ja już z dziewczynami pracuję bardzo długo, odkąd tutaj jakby zostałam zatrudniona, to cały czas mamy przyjemność współpracy nad kolejnym już spektaklem, monodramem i tak dalej, więc za każdym razem jest bardzo przyjemna kwestia, jeżeli chodzi o mnie, bardzo dziewczyny są obowiązkowe i przede wszystkim są bardzo zdolne, więc dużo też wychodzi od nich. Ja jestem tylko takim maleńkim ogniwem, który spaja razem z panią Dominiką to wszystko, a tak naprawdę cała trójka Wieczka jest bardzo, bardzo twórcza, więc super się z nimi współpracuje. Dominika Migoń-Madura, reżyserka obydwu spektakli i pomysłodawczyni teatralnych czwartków cieszy się, że przedsięwzięcie spotkało się z takim dużym odzewem. Za każdym razem pełna sala ludzi oklaskuje spektakle. My w Domu Kultury pracujemy cały rok szkolny od września do czerwca, jest wiele grup teatralnych, ale tak jak i widzimy poza tym, że działają grupy, e, chcą też pracować osoby indywidualnie bądź też w dwójkach. Ja zawsze na początku roku szkolnego mówię, że jestem tu od tego, żeby spełniać marzenia, czyli jak ktoś chciałby stworzyć monodram, duodram, spektakl w trio, w czwórkę, w piątkę, co kto by miał ochotę, to spróbujemy podołać i spełnić te artystyczne marzenia. Po to tutaj jesteśmy. Na widowni nie zabrakło Jana Borka, byłego dyrektora MOK w Dębicy. To jest jednak kawał mojego życia i to takiego pięknego życia. Dlatego z największą radością przychodzę na wszystkie te propozycje artystyczne, które gdzieś tam mnie głęboko interesują, ale też przychodzę dla tych młodych, których bardzo cenię. Cenię ich za pracowitość, za talent, że cały czas się rozwijają, że są po prostu piękni. Właśnie, jak Pan ocenia w ogóle pomysł te teatralny czwartki Pani Dominiki Mikoń, bo to chyba super propozycja dla mieszkańców. Znakomity pomysł. Dominika jest gigantem, jeżeli chodzi o pracę i wcale się nie zdziwiłem, jak przeczytałem, że kolejny pomysł z jej umysłu, serca, emocji wychodzi do publiczności. Wśród publiczności nie zabrakło także członków rodzin występujących artystek. Czy jest Pani dumna z sukcesów córki, po raz drugi już będziemy ją No ba, no oczywiście, pękam z dumy. No, jak każdy rodzic myślę, wspiera rozwój swojego dziecka, kibicuje mu i, i taka jest jego rola. Czy to dobry pomysł, że te teatralne czwartki, że co tydzień przychodzimy i oglądamy, no między innymi Alicja już po raz drugi. Uważam, że fantastyczny pomysł. Pomysł pani reżyser Dominiki Migoń-Madury i w ogóle kierownictwa Domu Kultury. Świetna propozycja wakacyjna dla, również dla Dymbiczan. Dla no, coś na wzór obiadów czwartkowych stworzonych przez Stanisława Augusta Poniatowskiego. Fantastyczny pomysł. W czwartek 17 sierpnia na scenie Domu Kultury Śnieżka o godzinie 18 wystąpi Wiktoria Skowron w monodramie wychowana. Spektakl otrzymał pierwszą nagrodę oraz nagrodę kapituły jubileuszowej podczas 68-finału OKR turnieju teatrów 1 aktora 20 sam na scenie. Niektórzy urodziny, inni nad morzem lub w górach, albo poza granicami kraju. Dębiczani w różny sposób spędzają wakacje. Ci, co chcieli o tym opowiedzieć przed kamerami, wymieniali różne kierunki. Nierzadko na pytania reporterów Polskiej Telewizji Regionalnej PTVR mówili, że zostają w domu. A proszę powiedzieć, wakacje jak pani spędza? Właśnie dzisiaj wyjeżdżam. A, czyli jest czas i, i urlop można? No Trzeba jakoś tak y, sobie ten czas... Rozłożyć, żeby było i na przyjemności, i na pracę, i na wnuki. Zdarzali się i tacy, którzy przyjechali do Dębicy, żeby wypocząć, bo na co dzień pracują w innym kraju. A jak się panu podoba w Dębicy, rozumiem, że nie pierwszy raz. No nie, nie jest to taka miejscowość. Nie, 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 nie jest, to, nie jest to pierwszy raz, bo ja tu się urodziłem, także bardziej wracam z sentymentu, no i korzenie rodzinne. Co jeszcze mówili dębiczanie na temat wakacji i jak je spędzają? Tego dowiecie się w sądzie emitowanej na antenie polskiej telewizji regionalnej PTVR oraz w internecie na www.ptvr.pl. To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i oczywiście zapraszam na kolejne wydanie Magazynu Miejskiego. Do zobaczenia.